Dobra, pozwólcie, że ja zacznę, bo ta dwójka w ogóle nie umie. Więc ja jestem Rose, a ze mną gra dzisiaj weteran. I dzisiaj taki trochę ważny odcinek może, ponieważ idziemy do Endu pokonać smoka. Elytry jeszcze dzisiaj nie zdobędziemy, plany były troszeczkę inne, ale pokonać smoka trzeba było. Więc lećcie do oglądania. Nara.
Uwaga. W tamtą stronę. Czyli możliwe, że tam gdzieś wioska.
Tak myślisz?
Tak. No prosto tam jest wioska. Mam zaznaczone sobie. siedemset dwadzieścia metrów jest do wioski. Musimy się chyba wrócić.
Co?
Wracamy.
Gdzie wracamy?
A nie jednego oka.
No, chyba się zgięło. To robimy portal tu.
Na żart znajdzie się. Robiłem portal na miejscu.
Tak, ja jestem w Mineshafcie.
Dobra, to ja napiszę kordy. Tylko ty się zakryj jakoś, a ja napiszę. Minus sześćset, sześćset pięćdziesiąt jeden
Ja się wydostałam, jeszcze zabuduję to przejście.
minus trzydzieści jeden minus tysiąc pięćset
No super. Jestem w przejściu donikąd.
dziewięćdziesiąt.
Dobra, kopię się tam. E, minus tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc sześćset pięćdziesiąt jeden. To gdzieś w tamtą stronę.
Dobra, jednego oka zabrakło.
Lush Cave. Oho, jestem w bardziej otwartej przestrzeni. Coś strzela cały czas.
A, ma, a jestem gravel. Powiedz, że jestem gravel. I co tam wybuchło?
Creeper.
Ja to słyszałem.
Oksalot!
Ja to słyszałem chyba u siebie.
Co ty gadasz? Mam tylko glinę. Dosłownie jestem teraz na tysiąc siedemset.
Widzę dużo creeperów. Chyba
Jakie creepery. A ja mam niebieskiego aksolotla. O matko, jaki słodziak. Musimy tu przyjść później.
się interesuje.
Przejście donikąd. Diamenty!
No i co teraz ma, y, z diamentów? Ale dobra, zawsze ten. Zawsze Fridays wykopać diamenty. Ej, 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 patrz, widzę twój nick, widzę twój nick. Widzę twój nick.
Gdzie?
Prawo, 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 pod tobą jest szkielet. Chyba.
Wiem właśnie. Trzymam tarczę.
Nie, nie to, nie tu, nie tu, nie tu. No widzisz, pod tobą.
Kurka wodna, gdzie?
Pod tobą. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Tak, prosto, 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 prosto. Idź prosto.
Nic nie widzę.
O matko, tam przekopać się musi.
Dasz radę się tu przekopać? Ja będę stała.
Kopaj.
Gdzie kopać?
Za tobą. Nie tam. Widzę hitboxy. Nie tam! Za tobą! Matko.
Który za tobą? To?
Trochę w, w, troszeczkę w lewo skręć. Jeszcze trochę. Jeszcze. Jeszcze. Dobrze. I tak masz iść. Tak masz iść. Po, pod, pod to! No, cofnij się.
Widzę cię! Widzę cię!
Pod tobą jestem. Pod tobą. O, żwir, no.
<sighs> Mam!
To masz. Masz?
Żwir!
Masz?
Dwa! Dosłownie nawet nie wiem skąd! Pewnie gdzieś po drodze. Chodź tu. Do portalu. Po drodze albo coś wybuchło.
Czekaj. tysiąc sześćset pięćdziesiąt jeden. I ciekawe, czy tam będzie forteca. Ciekawe.
Tam diamenty były.
Czy bli... Jest!
Co? O! <laughs>
To jest nasza forteca, to jest nasza forteca. Co?
Jak to jest? Dwa jak?
Nasza forteca.
Ale jak?
Nie, nie wiesz, jak ja się cieszę. Y, idź tam, idź po jednego Endermana i potrzebujemy jedną perłę.
Uuu!
Trzy, cztery.
Ry. Co jest?
Jak wpadnę do wody, to się zabiję.
O, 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 miałam zawał.
Rose, Rose, uważaj, uważaj, uważaj.
Miałam zawał, myślałam, że spadnę. Ej, wiesz, że ja wskoczyłam do portalu i mnie nie przeteleportowało?
Jak to? Jak? Jak?
O, nie! Fuck, fuck! Dobrze, czy tylko mi się tak wydawało, że to on spojrzał na tego Endermana i ten Enderman rzucił się na mnie, chociaż no, ja nawet na niego nie spojrzałam? Czyli umarłam przez bug, który wywołał Weteran. Umarłam przez weterana. Dziękuję ci, weteran, za ten cudowny dar.
O, jak ty to zrobiłaś? Chodź szybko.
Piłam wodę!
Więcej rzeczy jest. Zrób sobie spodnie. Spodnie tylko sobie zrób.
Dobrze, że mam te diamenty. Piłam wodę!
Popatrzyłaś na Endermana.
Piłam wodę! Tyle mogę powiedzieć. No i straciłam itemy!
But wiesz.
Ja mam taką przepiękną siekierę.
Nie wszystkie.
Matko.
Sorry, że się śmieję. Dobra, sorry. I tak wszystko, co tutaj jest, za chwilę się zresetuje. Ja ci zrobię hełm.
Ale mam hełm, mam... Czy ty właśnie zrobiłeś mi hełm?
Nie, ale i tak się przyda.
Hmm.
Błagam, nie patrz się na Endermanów.
Ale ja mam tylko, ja mam tylko kill off. Masz moje rzeczy?
Nie.
O matko. To...
Zawsze lepszy kilof niż nic.
Ja nie mam broni żadnej. Tylko kilka bloków, pochodnie, tarcze.
Masz farta, że mam jednego stręża zapasowego.
Dzięki.
Uwaga, to jest ostateczna bitwa.
Brach, ja nie miałam stręża w ogóle.
Chodź, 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 chodź.
Muszę do tego jakąś dobrą muzykę dobrać.
Proszę. I...
Przecież ja mam bloki, no mendo.
Ale stręka to mówiłem.
Łuk! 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 No nie.
Masz kuszę.
Ale nie ma infinity.
Dobra.
Quick charge.
Przeżyjesz.
Czy ty masz tylko jedną... No, dobrze się składa. Idioto! No to zdecham.
A co ja zrobiłem?
Papa.
Mam pytanie.
Ja nie wiem, co ty zrobiłeś.
Co ja zrobiłem?
Spojrzałeś się na Endermana, tyle wiem.
Ale... A nie zabiłem cię. Smok, zemszczę się.
Nie, to smok mnie wywalił.
Zemszczę się na tym smoku.
I nie mam pojęcia, gdzie są moje itemy, tak ogólnie. <laughs> Dobrze się zaczyna. Pozdrawiam.
Znajdziesz.
Mam, mam.
Śmieciu. Ty śmieciu walony.
Ała. Zemszczę się.
Lubię to. I like it.
Ała! Menda. O.
No, ja do, tobie dałem wszystkie bloki, a sam nie mam.
Łódka. Serio.
Perczuję?
Ja mam dużo. Nie, nie perczuję, przynajmniej nie widzę. W ogóle sobie muszę przysłonić roletę. Poczekaj chwilkę.
Jakąś smutną muzykę tutaj trzeba dać.
Bo to jest naprawdę ciekawa gra. A czemu ja go nie widzę? Ja mam taki mały render distance?
A ty masz itemy czy nie?
Mam, mam. Że ja muszę...
Wszystkie? Na pewno?
Tak. Controls.
Błagam, nie spojrzałem się na ciebie.
Nie controls.
Nie spojrzałem, dobrze.
Wideo. Trochę więcej. O, perczuję, perczuję, perczuję! Lej go po łbie.
A nie, i tak teraz to... Teraz nie ma i tak co go bić. Leczy się.
O.
Jak?
Ja nie wiem jak.
Masz farta, że jedyne co tracisz to jest exp.
Tak. A miałam sześć.
Śmieciu, śmieciu prawie umarł. Śmieciu prawie umarł przez ciebie. Uuu. Uwielbiam y, końcową walkę ze smokiem.
Rel.
To będzie drugi raz w moim życiu, jak przeszedłem y, Minecrafta bez cheatowania.
Chyba sobie jaja robisz.
A co? Ile razy ten... A ile ty razy niby?
Próbuję sobie przypomnieć, czekaj.
Tarczę trzeba zdjąć!
Nie pamiętam.
Tarczę! Tarczę trzeba zdjąć.
A ja szukam itemów. O, znalazłam!
Nie, ty nie musisz, ty nie musisz, bo ty nie będziesz robiła water clutchy.
Are you sure about that?
Gdzie już wszystkie? Smok. I smok mnie, smok mnie tylko raz uderzył. Fart.
Dobra.
Śmieciu. O, udało mi się, udało mi się, udało mi się, udało mi się.
Na tej wieży już chyba nie ma. Na tej również.
Dobra, zadałem mu coś, zadałem mu coś.
Perczuję. Nie, nie perczuję.
Znaczy nie ja.
<laughs>
Fuck. Śmieć, no.
Ty Ender Dragona wyzywasz? Czy kogo ty znowu wyzywasz?
Nie wiem.
O, czekaj. Dałam ci.
Ale matko, on mnie uderzył tym gównem czymś.
Mnie właśnie rzucił w te, ten... O, widzę cię, cześć.
Ej, bo ja mam totem.
O!
Poje, powija y, kapnący się, że mam totem. Bardzo mały totem. Nie wiem dlaczego. No idź tam, zobaczyć.
Czy ty się zlejesz z jakimś Endermanem?
Czemu ty mnie już bijesz?
Śmieciu.
Najgorzej, że ja nie mam wody.
A bloków nie masz.
Mam.
Buduj się. Blokami chyba nawet lepiej niż wodą, bo trzeba schodzić i w ogóle. O, trafiłaś?
Tak. O! O, o, prawie spadłam. Prawie spadłam ze słupu. Własnego słupu. Ale to był zawał.
Wszystkie prawie. Strzały nie mam jednej.
Ale zaraz ci dam, czekaj.
No nie.
Czy mnie goni Enderman? Ała, co mnie bije? Ja nie mam żadnego jedzenia. Mnie chyba goni Enderman.
Dosłownie wszystko mogłem stracić, ale akurat y, Minecraft musiał jedną strzałę.
Zaraz ci dam, poczekaj chwilę tylko.
Nie gadaj, jak ja nie umarłem? Spadłem z wieży.
Aha.
No to ty spadłeś.
Ja cały czas zdycham. Jakby, który to był już mój raz?
Ej, dobrze, że nie umarłem. Ja sobie jednak ten totem zdejmę.
Piąty? Wiesz, co jest ciekawe? Próbowałam zrobić tak, żeby... <laughs>
No, przed chwilą sama umarłaś.
Próbowałam zrobić tak, żeby nie zdechnąć, jak będę spadała i obronić się przed Endermanem.
Hm.
<laughs> Zakładając tarczę zdech... Ej, znalazłam strzałę. Jedną.
Za chwilę mi dasz?
Tak. Moje itemy. Wracajcie. Ała!
Ej, to jest moje. To jest moje, to jest moje, to jest moje, to jest moje.
Tak. Co?
Nie gadaj, że wszystko spadło. Wszystko spadło. Idealnie.
No.
Ale i tak na górę będę musiał wrócić. Ko. Nie, jednak nie wszystko. Ale chociaż woda spadła. Najważniejsze.
Um. Aha.
Nie spodziewałem się, że walka ze smokiem będzie taka trudna. Jednak miałaś rację do, yy, do, do tego, wiesz.
Do łóżka.
Mhm.
Zawsze mam rację. Nie no, żartuję. O, czy on tarczuje?
Zawsze to nie przesadzaj.
No, <laughs> racja.
Uuu.
A to co?
Matko, zawału już tam. Dobra, yy, będzie perczował? Ja piję strengtha.
Chyba tak.
Chodź, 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 masz strengtha.
Po co mi to?
Jak będzie perczował, to pijemy strengtha.
Chcesz strzałę?
Tak. Dzięki. Yy, options, video settings, render distance dwanaście.
Perczuję! A wokół nas biega strasznie dużo endermanów. Wal się w łeb.
Ile? Uważaj.
Już, już, już.
Matko, perła nawet nie dropła. Uważaj, uważaj, zejdź, zejdź, zejdź. I nawet nie bądź obok tego, nawet nie bądź obok tego. Wyjdź, wyjdź. Ej, dobra, skapłem się, że najgorsze jest ten.
Bully the spider.
Czuję? Nie.
Ach, nie trafiłem. Nie! O!
Idź.
Dasz jedną strzałę? Ej, w ogóle dasz jedzenie?
Czekaj.
Jedzenie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze strengtha mam. Rose! Umiera! Masz jedzenie? Masz?
Dziękuję ci bardzo.
Jeszcze raz musisz perczować.
Też chcę go pobić. Czy mogę mu zadać ostatniego hita?
Dobra, zabijesz go. Chcesz go zabić?
Tak. A mogę go zabić łódką?
Możesz.
<laughs> Cieszę się. Czekaj, wyjdę, żeby nie plunął tu. Menda.
Jest. Czekaj, ja go troszeczkę obiję.
No nie!
Dobra, zabiję go. Sorry.
Nie! Nie!
Dobra, jednak nie, jednak nawet nie mam szans go zabić.
No!
Dobra, ma, ma dosłownie jeden H P. Jeden H P ma. Błagam, żeby tylko Enderman go, go nie zabił. Dobij go. Z łapki, z łapki, z łapki.
Łapką! Łapką! Nie!
Możesz sobie pójść.
Bo on sobie nie pójdzie.
Łapką! Kto sobie nie pójdzie?
Muszę go zabić, bo on sobie teraz nie pójdzie.
Poczekaj. Poczekaj tam sekundkę. Nie zabijaj.
Albo perłą. Ja ci, ja ci mogę rzucić perłę.
No i sobie poszedł.
O, po- poleciał, poleciał, poleciał. Masz item swoje?
Czekaj, gdzie mają... Tam są. Bull is a spider. Oh, hello again, friend. I'm a skeleton returning from the dead.
Chodź, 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 chodź.
I'm following trends from the nether to the end.
Módl się, żeby Enderman go nie zabił.
Dobrze. Mogę go zrobić pe- perłą?
Co?
Perłą.
Nie.
Mm.
A załóż to, co ty możesz.
<laughs> Czyli wszystko. Może tarczą?
Perczuję, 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 perczuję.
A dobra, siekiera niech będzie. Oh, hello again, friend.
Uderz go.
F jeden. O nie. Trzy. O nie, nie zdechnę.
Zrobiłeś screena?
Zrobiłam... Ale zdycham! Przez tego idiotę!
Nie uwierzysz, co on zrobił.
Co?
Poszedł na spawna.
Kto?
Enderman.
O matko.
Idziemy do Gatewaya?
Nie! Wiesz...
Tak.
Wiesz, co my teraz powinniśmy zrobić?
A.
Iść po Wardena.
Warden! Warden!
Bez kitu. Będzie The Next Generation. Będzie combo.
Daj. Daj jajko.
Robimy combo bo- bossów. Robimy combo bossów. Idziemy po Wardena.
Dobra.
Napisy!
Minecraft. Java Edition. Dobra, escape daj, escape.
Kocham napisy. Widzę gracza, o którego ci chodzi. Biedron dwa tysiące dwanaście? Tak.
Udało nam się. Ile to już? Ile się staraliśmy, żeby przejść?
To myśli, że jest... To się nie liczy. To myśli, że jesteśmy częścią gry. Lubię tego gracza. To gra dobrze. I nie poddaje się.
Wyjdź stamtąd.
A, czemu? Wolałabym poczytać sobie napisy. Lubię napisy.
O. Ju.
Czekaj, tam były diamenty!
Gdzie były diamenty? Tutaj były diamenty. Totem! Totem serio. A dobra.
Oh, hello again, friend.
Albo właśnie do Leszkewa trzeba pójść.
Mamy brązowego aksolotla i gdzieś tu był jeszcze jeden.
Ale niebieski jest mój. Trzeba różowego zabrać?
Ja nie mam wiadra! Tu jest różowa!
Ja mam. Z wodą.
Patrz na to!
Jest różowy. Chcesz?
Nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Mendo! Chodź tu, patrz na to! Patrz to! Przecież to jest najsłodsza rzecz, jaką w życiu widziałam.
Ale szczerze, niebieski lepszy. <laughs> Zabierz te wiaderko.
Gdzie? Gdzie?
Czekaj.
Jaju.
Proszę, mały aksolotl. Fuck.
<laughs>
Fuck. Znowu.
Bagel poszedł.
Wylej go na sekundę, żeby zobaczyć, czy jest mały. Jest. Wracaj, śmieciu.
A, a, the cutest predator. Najsłodszy drapieżca. Ojoju.
Drapieżnik.
Drapieżnik.
No dobra, jeden cię. Matko, nie idź po żadne diamenty, po nic nam.
Potrzebne tak jakby diamenty, wiesz?
To jak do...
Bo nam się kończą. A ty mnie nie, nie chcesz słuchać.
Dobra, to jak coś to się wróć. A ja idę już do Netheru.
Ale na mnie nie poczekasz?
No. Dobra, nie będę wchodził, no. Poczekaj się chwilę.
Ej, czekaj, te kwiatki to... Y, to...
Fuck. Masz ty śmieciu walony.
Czekaj, muszę zebrać kwiatka.
Mały zombiak z mieczem.
Kocham, jak się drzesz na randomowe moby.
Jak ja go nazwę?
A mamy jakiegoś nowego villagera?
No ten farmer.
No przecież to jest Karol.
A.
Matko.
Czekaj. Ja, jak nazwać? Jest niebieski, to piorun.
Piorun jak w tamtym... W, pierw, w tamtej. W tamtej, to było w tamtej. Hmm, a ja swojego jak nazwę?
Jest. Mam piorunka.
Wiem, jak ją nazwę. Znaczy, no, ją.
Ja mam psa. Yy, pie... Jak to się odmienia? Ja mam psa.
On jest A F K. A ja w tym czasie postanowiłam nazwać mojego aksolotla. Więc to będzie...
Prissy. Tylko z dużej litery. Okej. Sprawdźmy. Prissy. Słodziak. Aha! Czyli znowu nagrywam sama? Rozumiem, że tak. Więc mieliśmy iść jeszcze do tego Wardena, no ale nie zdążyliśmy. Warden będzie w następnym odcinku, to już obiecuję. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, pa i nara! Więc tak, odcinek się skończył, a ja bym chciała jeszcze od siebie dodać, że w następnym odcinku już obiecuję, że będzie ten Warden. To po pierwsze. Po drugie, chciałabym bardzo przeprosić za to, że w tamtym tygodniu nie było odcinka, ale byłam zawalona kartkówkami, sprawdzianami i różnymi takimi. Przy okazji miałam konkurs. W ogóle jakbyście chcieli usłyszeć, jak śpiewałam na konkursie, na którym zajęłam trzecie miejsce, to no komentarze, wiecie co robić. Więc w następnym odcinku, no nie następnym, bo następny będzie z innej gry, co bym chciała też bardzo serdecznie zapowiedzieć, no bo zobaczycie, o co chodzi, zobaczycie, będziecie wiedzieć. Ale już w następnym odcinku z tej serii na pewno będzie Warden. To, to wam obiecuję. Obiecuję, guys. Więc co ja mogę powiedzieć, jeżeli nie... Cześć, pa i nara. A no i będzie bonusik, bo nagrało mi się trochę za dużo i nagrało mi się, jak mój brat grał na swoim serwerze, więc no zobaczycie, o co chodzi. No dobra, jeszcze chwila, bo y, ogólnie chciałam w tym tygodniu wrzucić dwa odcinki za rekompensatę za tamten tydzień, ale dalej jestem zawalona kartkówkami i sprawdzianami, dlatego pewnie w tym tygodniu nie będziecie już mieli. Chyba że jakimś cudem mi się na sobotę uda, uda zmontować. Ale to nikt nie obiecuje. Więc tak. Yy, chciałabym wrócić do tego normalnego schematu środa, odcinek, środa, odcinek, ewentualnie czwartek, jeżeli się nie wyrobię, bo na przykład dzisiaj miałam sprawdzian i się nie wyrobiłam. Prawie. Bo będziecie mieli dzisiaj, ale bardzo późno wieczorem, więc no. Ale tak ogólnie to jest stabilnie. Więc dzięki za wysłuchanie jeszcze tej minutowej dogrywki podczas dodawania muzyki. A teraz wam już nie przeszkadzam.
Idę, Andrzej! Nie chrumkaj mi tu. Jak zlazłeś, to ja się wkur... Andrzeju, co wyście zrobili? Sołtys? Nie wiem, czy jesteś sołtysem, ale... Nie zdążyłem do, nie, do, do ciebie powiedzieć uważaj. Pip. Pip. Jopa. Jopa. Płynąłem do ryb na dół. No rybi. Hop, hop. Ale Andrzej! Andrzej, wracaj!